Witam, oto krótka prezentacja C6, nowy model Nokii. Niedawno oficjalnie ogłoszony, że będzie w sprzedaży we wrześniu. No tak się składa, że jest już przed majem dostępny jako prototyp dla niektórych ludzi. Proszę zobaczyć. Pełna klawiatura QWERTY, obsługa widgetów, system S60, piąta edycja, czyli tak jak załóżmy w 5800, zresztą design przy zamkniętej klawiaturze jest bardzo podobny do 5800. To jest tylko, tak jak wspomniałem, właśnie fajną naprawdę jest ta nowa klawiatura plus obsługa widgetów. Także podobnie jak w N97, możliwość ich wyłączenia z wyświetlacza, pełna modyfikacja. Tutaj mamy trzy przyciski <laughs> nawiązując do 5800, środkowe menu standardowe, już z kinetycznym przewijaniem. Póki co ma to symbol C0, ale na tylnej obudowie możemy zobaczyć, że jest to C6, Nokia, 5 megapikslowy aparat Carl Zeiss, lampa flash. Nie wiem, czy są widoczne, są widoczne przyciski do zgłaśniania, regulacji głośności, przesuwak zabezpieczający wyświetlacz, blokujący do aparatu, przycisk do zdjęć. Bateria 1200 mAh, z tyłu głośnik wbudowany, wiadomo, wejście na słuchawki micro USB, ładowanie na cienki bolec do przewieszki mikrofonu. Oczywiście WLAN, GPS wbudowany, a poza tym systemowo jest bardzo, bardzo podobnie jak właśnie w 5800, czy to też w X6, tyle że tutaj jest szybszy procesor, także dużo płynniej to fajnie działa. No i już dostosowano, tak jak wspomniałem, te kinetyczne, także ale to już było też w update'cie ostatnim do X6. Nawigacja oczywiście Ovi Maps darmowa, klawiatura bardzo podobna do tej w N900. Także jest to połączenie paru modeli, aczkolwiek bardzo fajnie wykonane. Bardzo schludnie to wygląda. Także myślę, że telefon będzie się podobał. Pozdrawiam wszystkich w forum Nokia.